Cześć, witam was ponownie w kolejnym odcinku z gry O M S I dwa. Dzisiaj sobie pojedziemy na mapie Projekt Szczecin autobusem Solaris Urbino dwanaście by Alter. Pozwolę sobie zamknąć wszystkie drzwi i jak widać, wyskoczyła nam awaria układu drzwi. To jest taki minus w tym autobusie, po prostu ja sobie tutaj teraz naprawię to i zamknę drzwi. I teraz mamy tam być na przystanku właśnie o, o, o szesnastej, znaczy o dwunastej siedemnaście. Teraz tutaj też zamknę sobie te drzwi, wszystko już mam ustawione, możemy sobie ruszać, czyli... Aha, jeszcze tu muszę to wyłączyć i jest teraz dobrze. Jak będziecie słyszeć dźwięki kierownicy, to was szczególnie przepraszam, ale nie mam e, chęci dzisiaj montować oczywiście osobno dźwięku, osobno gry, po prostu tak e, za bardzo mi się nie chce. Teraz route zero jeden, bo jedziemy na Kolontaja, czy Kolataja, jakoś tak to się dokładnie czyta, ale wam nie powiem. Teraz niech sobie tu nasi pasażerowie wejdą do naszego autobusu.
Guten Tag.
Coś dzisiaj ich tutaj mało mamy, ale ci na pewno też wejdą, jak podjedziemy bliżej. Taki, jak będę śmiał, znowu jest ta awaria układu drzwi.
Hallo.
Nie wiem, z jakiego to jest powodu to się tak robi. Jak ktoś wie, to nie wiem, może mi napisać w komentarzu czy coś. Może ja coś źle robię bo i mi to dlatego nie działa tak, jak to ma działać. Tak, i oni teraz też wejdą. Tak, mówiłem. To jest taki mi-, naprawdę minus niektórych przystanków O M S I dwa, ponieważ musimy na przykład albo bliżej podjechać, albo trochę dalej podjechać, to oni wtedy wejdą, a ten znowu nie wchodzi, to już go zostawię, już mam go gdzieś. I teraz oczywiście już jadę. Tak, jedziemy z Solarisem Urbino dwanaście. Oczywiście nasz autobus jest bardzo brudny, jak teraz na e, nasze warunki pogodowe, które e, jakby wam to powiedzieć, no się zbliża zima, jest brudno, brudno, zimno, tak. I teraz autobusy właśnie wyglądają tak, jak mają wyglądać, czyli są fest umazane, bardzo zbrudzone. Tak jak wiadomo, jeszcze tydzień się chodzi do szkoły i potem jest wolne. Jest przerwa świąteczna, ale na moim kanale przez tą yy, przerwę świąteczną nie będą się ukazywać odcinki. Z powodu tego, że oczywiście mnie nie będzie w kraju i nie będę miał jak nagrywać odcinków. Denerwuje już mnie powoli te, ta awaria tych drzwi.
Jakoś cały czas mi się to włącza, nie wiem z jakiego to jest powodu. Po prostu to jest naprawdę taki minus tego autobusu, że przy każdym przystanku, za każdym otwarciem drzwi właśnie to się nam tutaj odpala, włącza się nam takie gówno, za przeproszeniem. Autobus ten jest bardzo dobrze wykonany, nie mam się do niczego przyczepić. E, autobus ma oczywiście malowanie e, szczecińskie, jak to wynika z, z mapy, na której jedziemy, czyli Projekt Szczecin cztery kropka zero. E, tak, i ruch A I tutaj też jest dziwny. Tak, żeby w tym autobusie przykładowo włączyć sobie bieg D albo R, to musimy hamulec wcisnąć do oporu. Tak jak w Citaro od Altera, to jest właśnie tak zaprojektowane. Teraz właśnie Alter wykonuje kolejny autobus do O M S I dwa, to jest jakaś tam Scania, ale dokładnie nazwy wam nie podam tego autobusu, bo nie pamiętam. Tak. Autobus ma automatyczną klimatyzację, e, grzeje się do na przykład do jakiegoś stopnia, a potem już się przestaje grzać. Zauważyłem to na, e, po paru trasach tym autobusem. To jest już moja trzecia trasa na, na projekcie Szczecin. Autobus, tak jak mówiłem, jest bardzo dobrze wykonany, tak samo jak Citaro od Altera. To są naprawdę dwa porządne modele do O M S I. Nie są F P S-ożerne, no jakieś tam F P S-y zawsze zjedzą. Dobra, wyłączyłem sobie światła. Teraz mamy właśnie czerwone światło. Poczekamy sobie, aż się zrobi te magiczne zielone światełko. Autobus y, w środku jest naprawdę bardzo dobrze wykonany. Autobus jest z dwa tysiące, od dwa tysiące piątego roku bodajże, y, w tej wersji O M S I, ponieważ autobusy z dwa tysiące drugiego i z dwa tysiące drugiego roku tutaj z przodu nie mają napisu Solaris, tylko mają taki mniejszy napis i z tyłu światła mają całkiem inne. Światła mają w ten sposób, że to jest taki choćby trójkąt, może nie trójkąt, ale zaokrąglo-, kąt prosty i potem takie zaokrąglenie, ponieważ w, y, u mnie w mieście na właśnie te starsze Solarisy jeżdżą na liniach pięćdziesiąt dwa. Teraz y, będzie przetarg od pierwszego stycznia na nowe Solarisy z dwa tysiące czternastego roku, będzie ich prawdopodobnie cztery i będzie właśnie co focić i w ogóle będzie się miło jeździć znowu autobusami. Naprawdę teraz właśnie widziałem, że Gajor wykonuje y, jakiś tam y, Mercedes-Benz Conecto. Conecto u mnie w mieście jeżdżą najczęściej na liniach czterdzieści sześć, to są właśnie Conecto z D L A, czyli Dolnośląskie Linie Autobusowe. E, auto, awaria skrzyni biegów. Aha, aha. Zapomniałem sobie tutaj używać zapowiedzi głosowych.
Następny przystanek Szczepowa, Następny przystanek Jana z Czarnolasu.
Yy, teraz muszę wszystkie powłączać na nowo.
Następny przystanek Komuny Paryskiej.
Dobrze, teraz jest dobrze. Prawdopodobnie tak. Yy, teraz, który mamy tutaj zielone światło, musiałem jak zwykle teraz trzeba silnik od nowa włączyć. Jak to przypadło na naprawę skrzyni biegów. To jest bardzo duży minus właśnie tego autobusu, że zawsze coś się w nim popsuje, nawet jak w opcjach y, O M S I mam ustawiony autobus w idealnym utrzymaniu, bo jak zauważyliście, jak to gra w O M S I dwa, to mamy takie opcje jak autobus w dobrym utrzymaniu, na przykład y, w bardzo dobrym, złym, bardzo złym utrzymaniu. To właśnie to jest takie dobre, ale na przykład grałem i nie zauważyłem, co to nam daje. Na przykład jak dałem autobus w bardzo złym utrzymaniu, to nadal się poruszał tak samo jak e, miał, nie było tam jakichś problemów z hamulcami. Może wy to zauważyliście, ale ja tego nie zauważyłem. Jak widzimy, nasz autobus jest bardzo brudny, ponieważ jeździłem sobie na zimie, czyli miałem pogodę zimową, potem miałem pogodę deszczową, żeby go tam zbrudzić, tak żeby było bardzo ładnie to wyglądało, bądź był bardzo brudny.
Następny przystanek Wilcza Wiadukt.
E, następny przystanek, na, na który będziemy wjeżdżać, to jest właśnie Wilcza Wiadukt. To jest e, linia osiemdziesiąt dwa, ona z reguły jest krótka, bo trwa niespełna trzynaście minut. Z tego co się nie mylę. I kiedyś jak jeździłem V B K M, to właśnie najczęściej jeździłem na projekcie Szczecin. E, już tu ludzie się czepiają, ponieważ zawsze na tym zakręcie nie wiem jak to ja robię, że ci pasażerowie tak się czepiają, ale to już tam e, mniejsza z tym, ważne, że dowiozę ich na czas. U nas też wiele kierowców to są takie ciołki, że jeździć nie umią. Przykładowo, jeżeli kończę lekcję o y, piętnastej dwadzieścia ileś tam i autobus mam o piętnastej dwadzieścia dziewięć, to jest trzy dwa. Ten autobus jedzie do Chwałowic, przez Chwałowice tak przejeżdża, nie wiem jak ktoś jest z Rybnika to wie. I autobus ma być o piętnastej dwadzieścia dziewięć, a ja zawsze nie czekam na ten autobus do piętnastej pięćdziesiąt, ponieważ ten kierowca to jakiś yy, ciołek i w ogóle. Tak jak ostatnio wracałem ze szkoły, to autki z Rybnika, czyli z, z centrum do takiego zadupia, na którym ja mieszkam, tam jedzie się dwadzieścia dwie minuty, a pan kierowca stwierdził, że pojedzie aż czterdzieści minut, nawet tylko taka babka opieprzyła, że jest jakimś tępym kierowcą, bo kierowca sobie czekał, aż e, ty, trzecie drzwi się zamkną, a trzecie drzwi w przy, to było autobus przegubowy, s-, są fotokomórki. O kurde, długłem w mikrofon, tak by mi spadł z biurka prawie. E, I właśnie są fotokomórki.
I po prostu pasażerowie, czyli to była młodzież, no bo najczęściej o tej godzinie wszyscy kończą lekcje, to była godzina piętnasta, wtedy są najbardziej zapchane autobusy, ale mi to tam nie przeszkadza.
Następny przystanek pierwszego maja.
E, zawsze, żeby było właśnie miejsce, gdzie stanąć, bo sie-, na siedzę to ja się, jak jadę do szkoły, to wtedy to mam autobus na przykład o szóstej czterdzieści dwa, to mam, e, tak chodzę na autobusy od poniedziałku, poniedziałek, wtorek, środa, potem czwartek to mam na ósmą pięćdziesiąt, czyli a, na autobus idę o ósmej dwadzieścia dwa i zaś w piątek na szóstą czterdzieści dwa, ponieważ właśnie lekcje mam na siódmą, a na praktyki mam na ś-, równą siódmą, tak samo jak szkołę. I naprawdę, żeby się tam nie spóźnić, to trzeba iść na ten autobus szybciej. Ja, i zawsze do Rybnika dojeżdżam w dwadzieścia dwie minuty, a ze szkoły to tam nie zawsze to tak jest, że w dwadzieścia dwie minuty dojadę. No, bo zależy, jaki się kierowca trafi. E, w-, ostatnio to było w czwartek. E, tak je-, jeżdżę na łatwiznę, jak widzimy. Ruch A I skręcałem po prostu, on to widział, on stał i nagle ja skończyłem zakręt, to nie wiem skąd on się wziął. E, to już na przykład lepszy ruch A I, nie będę nic mówił, jest w O M S I dwa, ale czy znaczy w, no w O M S I dwa jest o wiele lepszy ten ruch A I niż w E T S-ie, bo kto zauważył na przykład w E T S-ie to ci osobówka ci wyprzedza na podwójnej ciągłej i trudno, że po przeciwnej stronie jedzie tam jakiś tam ciężarówka czy coś. Czasami w niego wryje się ta ciężarówka i potem jest cała droga zakorkowana, trzeba chwilę poczekać, aż oni tam cof-, ruszą tą dupę i się cofną, czy tam w ogóle. To jest właśnie ten taki minusik właśnie związany też z grą. Ale w E T S dwa mam około dwieście godzin przegranych, a w O M S I dwa mam dopiero przegrane sto dwie godziny. W O M S I kiedyś to oczywiście jak w V P K M jeździłem, to nie było dnia ani godziny, żebym na przykład w O-, na O M S I nie wszedł, żeby pograć.
Następny przystanek Cyryla i Metodego.
A to już na Cyryla i Metodego byłem, czyli teraz jest Bandurskiego.
Następny przystanek Boguchwały.
A znaczy Boguchwały. Bandurskiego odcinek, yy, znaczy przystanek jest też jak się jedzie właśnie na Warszewo. Z tego co się nie mylę, po prostu nie jestem ze Szczecina i za bardzo nie znam tych wszystkich nazw i jak to się wymawia.
E, właśnie czekamy, aż K J e, wykona mapę Rybnika do O M S I dwa, którą mapę Rybnika wykonuje już przez około dwa lata i jakoś mapy nadal nie ma. Ponieważ na moim, na jego miejscu bym dokończył mapę najpierw, a potem bym się zajmował tymi autobusami, które wykonuję. E, podobno jak nagrywa odcinki, właśnie pokazuje tego Jelcza Vectro, to je, ten Jelcz Vectro już jest wykonany i dosyć dobrze, ale zamiast go wydać i zacząć na przykład e, kolejny e, mapę kończyć, to on po prostu woli cały czas robić te autobusy, a mapa stoi w miejscu. Ale ja tam, do, żeby nie było, ja do niego nic nie mam, ale po prostu już bym chciał pojeździć na mapie ze swojego miasta, już e, po prostu nie jeździć na, na przykład na innych mapach, takich jak Projekt Szczecin czy tam inne, tylko na normalnej, oficjalnej mapie z mojego miasta. No tak, następny przystanek to jest Niemcewicza.
Następny przystanek Niemcewicza.
Tutaj mamy sześćdziesiątkę trójkę, która tak dziwnie stanęła sobie. Yy, mianowicie tutaj ludzie znowu będą wychodzić. Ja sobie tutaj używam tego klawiszu tutaj, który jest obok, na automatyczne otwieranie się drzwi. Nacisnę sobie automatyczne i ludzie po prostu wychodzą. Tak, taki to jest właśnie plusik. Nie trzeba się tutaj za bardzo męczyć i to będzie nasz o, ostatni przystanek, który wjeżdżamy, to jest no Kołłątaja, tak, dobrze, teraz już mam nadzieję, że to dobrze wymówiłem, ale naprawdę proszę mnie tu nie wyzywać za taką błahostkę, że na przykład źle coś wymówiłem, a dlatego nagrywam odcinek z O M S I dwa, ponieważ dawno nie było odcinków z O M S I dwa na moim kanale, bo jak zauważyliście, wydawałem pełno modyfikacji do E T S-a, które naprawdę nie były za fajne, ale robiłem porządki na swoim komputerze i chciałem to wydać dla was.
Następny przystanek Kołłątaja.
Naprawdę, kto się zna na zmodzie, to sobie to ogarnie, poprawi tam te błędy, które ja ich nie zauważyłem, albo których nie dokończyłem. Teraz właśnie pracuję nad kolejnym projektem, to jest na Scanią R czterysta dwadzieścia, która na razie nie zostanie wydana, albo jeżeli zostanie wydana, to nie wiem kiedy. Tak jak widzimy, tutaj jest nasz y, status na OK. Ja na pewno teraz nie będziecie nic widzieć, ale ja sobie go pozwolę zapisać. Tak sobie do jaj, żeby widział co i owo, jak zrobiłem. Tak i oczywiście, jeżeli wam się ten odcinek spodobał, to zostaw lajka, komentarz, subskrypcję i jeszcze dziękuję wam za tysiąc pięćset ileś tam widzów. Jest naprawdę, naprawdę z tej wiadomości, gdy ostatnio zobaczyłem na swoim kanale liczbę subskrypcji, to się ucieszyłem z tego powodu.
Yy, tak, to pamiętajcie, jak się ci odcinek spodobał, to zostaw lajka, tą subskrypcję, napisz fajny komentarz i jak już naprawdę chcesz, to możesz dodać ten film do ulubionych. Ja się już z wami żegnam i zapraszam cię do oglądania kolejnych moich materiałów z gier, więc narka.